Znowu to zrobiłam. Ja, specjalistka od zakupów, kupiłam produkt przeterminowany. Zobaczcie, tutaj mam ser. Najlepiej spożyć do 19 listopada 2020 roku, więc ten ser ma jakieś 3 miesiące po terminie. Jak to się stało? No wchodzimy do sklepu, zakupy, tu dzwoni jakiś telefon, tu dziecko leży na kafelkach i wyje, że chce batona albo loda, albo coś jeszcze. Tutaj ta cała pandemia, te maseczki, tłum, szum, wrzucamy byle co, byle do domu, byle coś zjeść i byleby mieć to już z głowy. No i później orientujemy się, że kupiłyśmy, czy kupiliśmy taki właśnie ser przeterminowany. No ale co, jechać do sklepu, oddawać? Dobra, wyrzucę. No i tak wyrzucamy, wyrzucamy i wyrzucamy i ziarnko do ziarnka, złotówka do złotówki i okazuje się, że rocznie wyrzucamy nawet kilkaset złotych. Dlatego dzisiaj będzie 5 zasad świeżych zakupów. Jak je robić z głową? Pierwsza i zasadnicza rzecz. Jeśli kupujemy produkt i chcemy, żeby ten produkt był świeży, żebyśmy go nie zmarnowali, żebyśmy go nie wyrzucili, żeby dłużej nam poleżał w lodówce czy w szafce, no to co? No oczywiście sprawdzamy datę przydatności do spożycia. I słuchajcie, na wielu produktach ta data jest, o chociażby tak jak tutaj, bardzo ładnie widoczna. Tutaj mamy 16 marca 2021 rok. I wiemy, że ten produkt ma taką właśnie datę przydatności do spożycia. Jeśli jednak musimy szukać gdzieś w zgięciach, w zagięciach, gdzieś na błyszczącym, na papierku, na cyferku i tej daty nie ma, a nam się spieszy, bo ten dzieciak leży na tych kafelkach, a tu dzwoni telefon, a ta cała pandemia, to co? To po prostu takiego produktu nie kupujemy. Przebijamy się do daty, data musi być widoczna, data musi być na pierwszym planie, dla oka konsumenta po prostu od razu spostrzegalna, no i tyle. Wtedy bierzemy taki produkt do koszyka i idziemy do kasy. Zasada numer 2. Jeśli kupujemy produkty świeże, czyli sery, jogurty, wędliny, to wybierajmy te, które mają najdłuższą datę przydatności do spożycia. Czyli na przykład, jeśli mamy serek, który ma datę przydatności do spożycia, o tutaj jest napisane, 31 marca, tak?
a obok ten sam serek ma datę przydatności 22 marca, no to weźmy ten, który dłużej nam poleży w lodówce. To jest jasne, no bo jeśli dłużej poleży, no to go wykorzystamy po prostu do końca. I co jest bardzo ważne, na zakupach te wszystkie serki, masła są na tych półeczkach ustawione. Więc nie bierzemy tego z brzegu, tak, który jest tutaj, na samym wierzchu półki, tylko sięgamy ręką głęboko i tam z zanadrza wyciągamy ten serek, który ma ten 31 marca. Na tym nam zależy, bo tak sprzedawcy ustawiają. Czyli te świeższe produkty, które przyjechały dopiero co do sklepu, są tam z tyłu, żeby sprzedały się te, które mają krótką datę przydatności do spożycia. Proste? Proste. Zasada numer 3. Naucz się rozróżniać daty. Zasadniczo na produktach spożywczych znajdziemy dwa rodzaje dat. Inne na produktach tak zwanych świeżych, mokrych, czyli na przykład na serach czy na wędlinach, a inne na produktach suchych, takich jak na przykład makarony czy kasze. Otóż na produktach mokrych będzie to data przydatności do spożycia i ona będzie brzmieć: należy spożyć do. I to do jest terminem ostatecznym. Jeśli zdecydujemy się zjeść coś po tym terminie, czyli należy spożyć do, powiedzmy 30 marca 2021 roku, to wtedy sami bierzemy za to odpowiedzialność. To już producenta nie interesuje, bo on napisał, że ten produkt był wartościowy tylko i wyłącznie do tej daty. A na produktach suchych, takich jak makarony czy kasze, znajdziemy datę minimalnej trwałości. Co to znaczy? To znaczy, że jeśli tu jest napisane, że ten produkt jest dobry do 3 lipca 2021 roku, to jeszcze po tym terminie, bo ten produkt jest suchy, jeśli w środku nic się nie dzieje, nie ma zapachu złego, nie ma dziwnego koloru, nie ma żadnej pleśni, nie chodzi tam nic w środku, bo tam też różni właśnie przyjaciele tego makaronu mogą się osiedlić, to wtedy możemy ten produkt spokojnie jeszcze przez kilka nawet miesięcy zjeść. Natomiast jeśli stanie się coś takiego, tutaj mam takie właśnie przykłady, co prawda mokrych produktów, ale mocno <laughs> już, że tak powiem, przeterminowanych, ale mam też produkt suchy. Zobaczcie, tu jest fasola, tak? Czyli produkt suchy i ona też jest już po tym terminie należy spożyć przed. I teraz otwieram ją, wysypuję I co się dzieje? I widzę, że większość niż połowa ziaren to są spleśniałe ziarna. One się już do niczego nie nadają. A jeśli mamy czy w takiej właśnie papryce, czy w takiej fasoli mamy pleśń, pojawia nam się pleśń, to niestety cała ta papryka, tutaj już niewiele co zostało, ale nawet jeśli ta pleśń jest minimalna, idzie do kosza, ponieważ pleśń jest już wszędzie, jest w całym tym warzywie czy w całym owocu. Tutaj tak samo, jeśli kilka ziaren jest spleśniałych, to znaczy, że wszystkie te fasolki są po prostu do wyrzucenia. Czyli podsumujmy. Na produktach spożywczych mamy dwa rodzaje dat. Na produktach mokrych należy spożyć do i to jest data ostateczna. Potem jemy na własne ryzyko, a nie na ryzyko producenta. I na produktach suchych najlepiej spożyć przed i jeśli nic się z tym produktem nie dzieje, możemy go zjeść nawet w ciągu następnych kilku miesięcy. Zasada numer 4. Mądrze wybieraj żywność, której kończy się termin. Bo uwaga, uwaga! Sprzedawcy ani właściciele sklepów nie mogą nam oferować żywności przeterminowanej ani suchej, ani mokrej. Oni jedynie mogą przecenić tę żywność, jeśli ona zbliża się już do końca terminu. I teraz, jeśli na przykład dzisiaj jest 14 marca, a ten serek ma termin do 15 marca, no to mogę go kupić i zjeść, ale dzisiaj bądź jutro, więc wybierajmy, weźmy jedną sztukę, góra dwie sztuki i zastanówmy się, czy jesteśmy w stanie nakarmić tymi serkami siebie i swoją rodzinę. Natomiast jeśli mamy produkty suche, które zbliżają się do końca terminu, no to wiadomo, że one będą jeszcze dobre przez następnych kilka miesięcy, więc takich produktów możemy wziąć więcej. Podsumowując, jeśli w sklepach mamy coraz częściej się zdarza wystawione takie koszyki z żywnością przecenioną, to kaszę, czy makaron, czy powiedzmy ryż, owszem, możemy kupić, ale z jogurtem, z serem, z kefirem, ze śledziami na przykład w oleju. Tutaj nie należy przesadzać, tutaj bierzemy tę żywność w minimalnych ilościach, po prostu musimy ją jak najszybciej zjeść. No i ostatnia zasada, zasada numer 5. Zawsze sprawdzamy opakowanie. Czy ono nie jest rozerwane? Czy ono gdzieś nie ma jakiejś dziurki? Czy nie jest uszkodzone? Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze przez najróżniejsze dziurki ucieka smak, ucieka aromat, bardzo często uciekają również po prostu składniki odżywcze, ucieka woda, olej, tłuszcz, czymkolwiek cokolwiek mamy tutaj w środku, ale też w przypadku zwłaszcza produktów suchych mogą się tutaj zagnieździć nieproszeni lokatorzy, no chociażby mole spożywcze, a to tałatajstwo strasznie ciężko potem z domu wyplenić. Słuchajcie, ekologia ekologią, ale zdrowy rozsądek zachować trzeba. Jeśli więc widzimy, że masło się zepsuło, to nie wydłubujmy łyżeczką tej pleśni, tylko po prostu trzeba wyrzucić cały słoiczek, bo te mykotoksyny, które mogą nawet powodować nowotwory, są w całym tym maśle. No i przede wszystkim, jeśli mamy produkty suche, no to nasz nos, nasze oczy, a potem i nasz język będzie nam podpowiadał, czy ten produkt nadaje się do spożycia, czy nie. I jeszcze jedno, kupujmy żywność, która jest dobra jakościowo, gdzie jest 100% mięsa w mięsie i cukru w cukrze, a wtedy ona będzie się dużo, dużo wolniej psuła i nie będziemy jej wyrzucać i marnować. To był przepiękny kanał EkoBosacka. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i spleśniałych produktów nie kupujcie.